Siemanko widzowie, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram w Minecrafta. Wiadomo, oczywiście będziemy się trudniej gram, bo jestem na swoim telefonie. Więc jestem na telefonie na moim koncie. A więc no już będzie trudno zagrać. Ale chociaż mam swoje konto, chociaż nie mam swojego skina. Dobra. A więc no to jest kolejny odcinek z mojego Aternosa. Ja chciałem dzisiaj już nagrać odcinek. Nie. Ale oczywiście jak wziąłem OBS-a, to oczywiście, dobra, siemanko, mówię, ty, no nie działa mi mikrofon. I dobra, to już będę na czacie pisał, ale no, co, wyłącza mi się nagrywanie, no co to ma być? Ja w to nie gram, ja nie nagrywam, nie? Ale przez to zbudowałam sobie domek. O, tutaj jest. Mam taki domek. No trochę dziwny. Jeszcze dachu nie zrobiłam. W środku też. Bo to może być trzy piętra. I w ogóle mam mega, mega mało jedzenia. Dobra, ja tutaj w ogóle nie ogarniam za bardzo sterowania. Jak to ja mam wyłączyć? To o, chyba tak. Dobra. Ej, jak ja mam wyłączyć? Tak. Co ja mam zrobić? Dobra. A więc no sorry. Dobra, teraz jak to wyłączyć? Najpierw zero screen. No, tak. Kacperowy ty, Kacperowy ty. Ale w tym odcinku nie mam za bardzo co robić. Ja tylko chodzę sobie i z wami gadam. 2 minuty to chyba będzie trwał. Najkrótszy film chyba na tym kanale. Ale może coś zrobimy.
Bo tak naprawdę jestem u kogoś, ale no tutaj już wszędzie biegają dzieci i ten. O, świnki, siemanku. Miał, kurde, ale nie mam fire aspect na mieczu i to jest taki mój największy. No i to tyle chyba w tym odcinku. To jest, nie ma swojego skina i to jest słabo. No muszę naprawić elytrę. I w ogóle co teraz mogę robić? Chyba mogę iść spać. Nie no. Kończymy ten odcinek. Myślę, że wam... O, tutaj jest stary dom. Kończymy ten odcinek. Myślę, że wam się spodobał. I życzę wam wesołych, udanych świąt wielkanocnych. Patrzcie, nawet wam dam fajerwerkę na to. Widzicie? O, mokrego smyngus dyngus. Bo jest za niedługo. Dzieci się z tego najbardziej cieszą. Ja się mogę się tego doczekać, nie? A więc wesołego smyngus dyngus, Wielkanoc w ogóle i wszystkiego wesołego. I na razie.